Hej, z tej strony Klaudia, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj to już jest kolejny, kolejny i kolejny odcinek z serii Typy, która jest tak wielce przez Was uwielbiana. Wiem, powtarzam to naprawdę bardzo często, ale no nie da się ukryć, że to jest chyba Wasza ulubiona seria na całym moim kanale. Były już typy nauczycieli, uczniów, nastolatków, rodziców, a dzisiaj, moi drodzy, przychodzę do Was z filmikiem pod tytułem Tak naprawdę to jakieś 6-7 minut odcinka nie wystarczy, żeby opisać wszystkie typy kobiet, bo naprawdę tego jest ogrom.
Typy kobiet.
Pewnie panowie sami tego <laughs> doświadczyli. Ale jednakże mam nadzieję, że kilka takich najbardziej znanych typów Wam przybliżę. No i pośmiejemy się razem z nas, kobiet. Tak. Także już, moi drodzy, nie przedłużając, przechodzimy do filmiku. Pierwszym już typem jest to niezdecydowana, że tak ujmę. I tutaj na pewno nie muszę się jakoś rozgadywać, ponieważ niezdecydowana osoba to jest taka, że wiecie, dajmy przykład zakupów. W pewnym momencie chcę na przykład tą sukienkę, zaraz po chwili nie chcę już sukienki, chcę jednak spodnie, zaraz po chwili na przykład chcę koszulkę. Takie zachowanie jest na każdym kroku, czy to właśnie w momencie owych zakupów, czy właśnie zakupów na obiad, czy robienia obiadu, czy wyboru filmu. Kobieta zmienną jest. <laughs> W sumie bym coś zjadła, bo trochę głodna jestem. Dobra, znajdźmy jakąś stronę. Halo, dzień dobry, poproszę średnią hawajską. Na grubym czy na cienkim cieście? Na cienkim, okej, może być, tak? No dobra. Albo nie, wie pan co? Jednak wolę capricciosę, ale malutką, bo staram się dbać o linię na grubym cieście. Czosnkowy, barbecue, ketchup. A ile mam? Jeden do wyboru, tak? No dobra, ja to poproszę ketchup, tak tradycyjnie. Albo wie pan co? Nie, barbecue. Chociaż może jednak ten czosnkowy? Dobra, to ten czosnkowy. Albo wie pan co? Czosnkowy i barbecue, za ten drugi dopłacę. Drugim już typem jest to obrażalska i mówię tutaj o typie kobiet, które na każdym kroku się obrażają, na każdym kroku chcą się skłócić, żebyś tylko ty to był ten winny. Czy to chcesz wyjść ze znajomymi, pozwala ci, ale po 5 minutach już się obraża, bo nie miałeś nigdzie prawa wyjść, bo jesteś okropny i chcesz do wieczoru spędzać. To bo jej źle kolację przygotowałeś, nie, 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 ona nie chciała spaghetti, przecież to jest zbyt tuczące. Powinniście na kolację jeść sałatkę i jak zrobiłeś coś innego, to słuchaj, słuchaj, już masz dramę. Cześć kochanie, wróciłam z pracy. A co to tam się tak świeci? Czy mogę otworzyć oczy? <gasps> Kolacja! O kurde, miś, ale się postarałeś. A co będzie do jedzenia? Bo jak na razie to widzę, że chyba coś tam się w piekarniku robi, coś tam się gotuje. Co będzie? Czyżby jakiś kurczak? Czyli nie sałatka z kurczakiem, tylko jakiś makaron robisz i to jeszcze niepełnoziarnisty? Czy ty chcesz, żebym ja przytyła? Czy ty coś sugerujesz? No wiesz, to ja rozumiem, że mogę mieć tu i ówdzie troszeczkę więcej, no ale nie musisz mi tego wypominać na każdym kroku, no jak możesz? No dobra, dobra, zjedz sobie to sam, okej, sam sobie przytyj, ja idę jeść do Ani sałatkę, narka. Trzecim natomiast już typem jest to przylepa i mówię tutaj o takiej kobiecie, która naprawdę potrzebuje bardzo dużo miłości. Cały czas chce mieć swojego chłopaka, mężczyznę koło siebie, Bądź ewentualnie psa. Jak macie oglądać jakiś film, to koniecznie to będzie komedia romantyczna, może ewentualnie horrory, jeśli jakaś dziewczyna w miarę lubi, ale sądzę, że jeśli właśnie jest tym typem przylepy, to i tak nawet choćby się nic nie bała, będzie udawać, że się boi cały film, żeby, wiecie, tylko się pokleić. Z jednej strony jest to naprawdę słodkie, ale jednak jeśli jest to z umiarem, bo to potrafi być uciążliwe, jeśli ktoś w kółko i w kółko chce cię koniecznie zatrzymać przy sobie. Jak taka druga mama. Hej Kamisiu, bo ty jutro do mnie przyjeżdżasz, co nie? A na ile w końcu przyjeżdżasz? Na 3 dni, tak? A co byś powiedział, żebyś przyjechał do mnie na tydzień może? Albo od razu na miesiąc? No hej, ponownie, wiem, że 5 minut temu gadaliśmy, ale słuchaj, już się troszeczkę stęskniłam za twoim głosem. Jaki film będziemy oglądać? Co? Chcesz iść do kina? Przestań, u mnie sobie na łóżeczku obejrzymy z popcornem w ogóle. Co powiesz na jakąś romantyczną komedię? Kolejnym, czwartym już typem jest to tak zwana dominatorka. Mówię tutaj o kobietach, które zawsze chcą mieć przewagę w jakimkolwiek towarzystwie, czy to w związku, czy w ekipie znajomych, zawsze chcą mieć to ostateczne słowo i dominować. A jak właśnie wpadacie w jakąś dyskusję w owej ekipie, to nie bój się, ona zagada wszystkich, ona będzie mieć te główne zdanie, cały czas to ona będzie nawijać, nikomu nie da dojść do słowa. No tak troszkę kiepsko. No hej Klaudia, słuchaj, myśleliśmy z ekipą, żeby właśnie pojechać na Malediwy, co ty na to? Na wakacje, byśmy sobie wypadli tak na tydzień, dwa. A tak przestań, jakieś Malediwy z serii, wyjedziemy do Hiszpanii, moje drogie, to jest u nas, tam jest fajnie, cieplutko, palmy są, jedziemy tam i koniec, kropka. No okej, dobra, to ja pójdę może przekazać to ekipie.
No okej.
Piątym już typem jest to kobieta, która jest fit i nie mówię tutaj tak samo jak w przypadku kobiet podczas okresu, że ta kobieta jest tylko przez kilka dni fit, tylko mówię tu o kobiecie, która naprawdę jest fit, naprawdę sumiennie się tego trzyma, ma jakieś tam treningi. No i po prostu trzeba liczyć się z tym, że jak naprawdę się żyje zdrowym stylem życia już od kilku miesięcy bądź kilku lat, co jest naprawdę progresem, więc podziwiam takie osoby. No to tylko zjesz sobie coś niezdrowego, jakąś frytkę, hamburgera, cokolwiek. Ty już nie jesteś na diecie? Cześć kochani, słuchajcie, właśnie przed chwilą wam pokazałam snapa z moim zdrowym śniadankiem, ponieważ postanowiłam dzisiaj postawić troszkę na mniej kalorii, bardziej więcej troszeczkę białka, więc sądzę, że to jest zdrowy wybór. Tutaj właśnie wam podrzuciłam snapa, aktualnie zaraz się zbieram na siłownię, także mam nadzieję, że będziecie razem ze mną, że razem ze mną poćwiczycie. Teraz każdy z was staje przed kompa bądź z łóżka i jak będę robić snapy z siłowni, również je róbcie. Uff, już jestem po treningu, dobra, to może sobie zrobię cheat meala dzisiaj jednego i pójdę na jakieś małe frytki. Dobra, trzeba zrobić snapa, słuchaj, może tak, jeszcze tak, ujęcie. A co to tu za jakieś snapy nowe? Już nie jesteś na diecie, już jest niezdrowo. Naprawdę nie mogę zjeść nic niezdrowego, bo od razu będziesz na diecie, już nie jestem. I ostatnim, siódmym już typem jest to księżniczka. Chyba to jest również bardzo popularny w naszych czasach typ kobiet. Kobieta, która uważa, że wszystko się jej należy, że wszystko jej powinno się przynosić, wszystko za nią wykonywać, czyli jednym słowem ona by mogła leżeć sobie na tyłku, na łóżku albo przed kompem. Ach nie, księżniczki nie grałem na kompie, zapomniałam.
Ze swoim pieskiem, głaszcząc go, a wszyscy koło niej by skakali. Jeśli na przykład już szuka związku, to nie szuka partnera, tylko szuka tak jakby jej poddanego, który będzie jej wszystko przynosił. No, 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 to jest okropny typ, tak nie można, tak się ostrasza wszystkich naokoło, nie tylko właśnie mężczyzn, tylko kobiety również. Sądzę, że nikt nie lubi tego typu, bo to jest jednak już takie troszeczkę, troszeczkę bardzo <laughs> przegięcie. Kamil, przynieś mi picie. Kamil, przynieś mi kanapkę, bo jestem głodna. Kamil, weź umyj mojego psa, bo widzisz, tutaj jest troszeczkę brudny z błota. Kamil, mógłbyś zagrabić moje liście na podwórku, ponieważ trochę tam bałagan. Kamil, mógłbyś mi zrobić gorącą kąpiel, bo chcę się wykąpać. Kamil, ile mam czekać na tą kanapkę? Dłużej się nie dało. A możesz mi chociaż powiedzieć dziękuję? Ale słuchaj, za co ty chcesz dziękuję? Że tak się wolno guzdrałeś z tą kanapką i z tym sprzątaniem ogrodu? Także dzięki serdeczne za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, koniecznie wbijajcie na moje social media, koniecznie na mojego Instagrama, klaudusiek przez 2K na końcu, na mojego Snapchata, klaudusiek ty, na fanpage'a, Musically, grupę, moi drodzy, wszystko jest w opisie, więc was tam serdecznie zapraszam. Jeśli jest tu jakiś typ, którym ty jesteś, bądź jest nim twoja koleżanka, to zostaw koniecznie łapkę w górę, a jeśli nie dołączyłeś się do rodzinki, to zapraszam, ponieważ tak mało brakuje do 100 tysięcy, wcale nie prawie 50 tysięcy, wcale nie. Zbliżamy się coraz szybszymi krokami, także zapraszam. Do zobaczenia, no i cześć!
Do this every day, we do this love for life. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize.